Kiedy rekin kryją się z plami, krew w pamięci.
To jest powrót sentymentalny do przeszłości, dlatego że to jest moja fascynacja od czterdziestu lat, więc y, jak się kocha, to na zawsze, przynajmniej ja. Ale nie tylko. Okazało się, jak przygotowałem scenariusz z tych songów i z wierszy Brechta, że to są teksty w większości zupełnie w Polsce nieznane, które brzmią jak napisane dzisiaj. I chcemy naszym przedstawieniem opowiedzieć też o czymś takim, o czym mówi Brecht, bo tutaj nie ma żadnych innych tekstów, tylko Brechta, jeżeli chodzi o wiersze, że świat się niestety nie zmienił, że wciąż są wojny, wciąż jest miłość szczęśliwa i nieszczęśliwa, wciąż są ludzie prześladowani. I to jest zdumiewające, jak na pierwszej próbie przeczytaliśmy te teksty, to aż dziewczyny miały łzy w oczach, ponieważ one po prostu brzmią jak, na, jak napisane dzisiaj. I myślę, że takiego Brechta warto właśnie przypomnieć, że to nie jest jakaś taka kalka jeden do jeden naszej rzeczywistości politycznej, ekonomicznej i tak dalej, ale to, co ten Brecht już sto lat temu napisał, po prostu jest niesłychanie ożywcze i niesłychanie mądre, dlatego że on wali tak zwanej ludzkości prosto w twarz. Tacy jesteście. Ja wyobraziłem sobie, co by się stało, gdyby postaci z, ze sztuk i z biografii Brechta popatrzyły z jakichś zaświatów na nasz dzisiejszy czas. Co by wtedy zobaczyły? I z tego jak gdyby wyszła cała inscenizacja.
Tu wszystko można, co się chce. I niech to zawsze każdy wie. Tu wszystko można, co się chce.